Rekuperacja. A po co to komu? Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje. A ja dzisiaj pokażę Wam pierwszy etap robienia rekuperacji, czyli rozłożenie instalacji. Jeśli chcesz wiedzieć, jaką firmę wziąłem, jak wygląda rekuperacja u mnie, na sam końcu powiem, polecę, bo jestem na razie bardzo zadowolony. W ogóle czy ta rekuperacja się opłaca? Biorąc pod uwagę, że budujemy teraz termosy, czyli ładujemy styropiany w posadzki, ładujemy styropiany w elewację, ocieplamy górę, także naprawdę to powietrze nie ma którędy wychodzić. Do tego jeszcze trzyszybowe okna, szczelny montaż. To powietrze kiedyś gdzieś tymi ok- jakimiś słabszymi oknami, szczelinkami sobie wpadało. W tym momencie nie ma którędy wejść powietrze. I ja uważam, że budowa nowoczesnego budynku bez rekuperacji nie ma sensu. Jakie są plusy i minusy rekuperacji? Minusem chyba jest tylko po prostu koszt założenia takiej rekuperacji, gdzie w danym momencie musicie wydać jakiś większy, jakieś większe pieniądze. Chodźcie do mnie, zobaczycie, jak wygląda rekuperacja. To jest na razie pierwszy etap, czyli rozłożenie instalacji, bo ogólnie rekuperację, jakie, rekuperacja jak jest montowana, dzielona jest na dwa etapy. Pierwszy etap to jest rozłożenie instalacji, a zrobienie rekuperacji wygląda tak, że jest podzielone na dwa etapy, czyli rozprowadzenie instalacji i drugi etap, czyli już ten czysty, jak już wszystko będzie zrobione, ekipa przyjeżdża i montuje rekuperator. Tak samo rozłożone te etapy są na y, koszty, czyli pierwszy etap to jest tak jakby jedna transza i potem drugi etap to też jest druga transza, czyli no nie bije tak bardzo po kieszeni. Rekuperator będzie stał w kotłowni, czyli od razu po wejściu z prawej strony, na wprost prawdopodobnie będzie piec, rekuperator będzie wisiał na tej ścianie. Tutaj przygotowałem sobie odpływ z kroplin, gniazdko do zasilania. Zrobiłem y, dwa, nie wiem czy dwa są wymagane, ale zrobiłem dwa. Zalecane na oddzielnym bezpieczniku. Niestety nie ma takiej opcji, żebym tych gniazdek w tym momencie, tak? Żebym w tym momencie zrobił na innym bezpieczniku, bo mam te gniazdka dwa na jednym i te dwa tak jakby pociągnąłem sobie szeregowo. I do tego jeszcze przewód internetowy też powinien być wypuszczony. Sama instalacja w tym momencie zrobiona jest czerpnia od strony północnej.
Z drugiej strony zrobiona jest wyrzutnia, troszkę niżej względem czerpni. Jedyne co, to się tylko zastanawiam, czy nie jest za blisko siebie ta czerpnia i wyrzutnia. Ale takie są warunki w tych naszych budynkach. Na strychu nie było nawet opcji, żebym montował rekuperator, także chciałem zrobić to w kotłowni. Cała instalacja, poprowadzone rury. Jak wygląda sama instalacja, to wrzucę Wam na samym końcu, albo czy wrzucę Wam projekt instalacji, żebyście mogli sobie zobaczyć. Garderoba, wyciąg, yy, sypialnia, nawiew, łazienka dalej tak samo nawiew. Nie, przepraszam, w łazience wyciąg, wyciąg w łazience i w salonie są dwa punkty. Jeden jest w kuchni yy, też wyciągowy i jeden w salonie nawiew. Chodźmy na górę, bo na... A, jeszcze jedna rzecz. Tutaj są jeszcze zrobione y, przewierty przez strop w tym miejscu w rogu. Zaraz Wam pokażę, dlaczego w tym miejscu są zrobione y, przewierty. Chodźcie na górę. Łazienka, wywiew, pokój, nawiew, jeden pokój, drugi pokój, nawiew. I zobaczcie, w tym miejscu mam takie małe centrum yy, różnego rodzaju instalacji. Jest rozdzielacz od podłogówki, no i są te przewierty. Zrobione tylko dlatego, że tutaj w tym miejscu, gdzie jest komin, o tu je będzie prawdopodobnie zabudowa lub jakaś półeczka, jakoś to postaram się ogarnąć. E, tutaj specjalnie w tym miejscu nie robiłem ogrzewania podłogowego, żeby właśnie można było bez problemu się przewiercić. I zrobione. E, jedna to jest wywiew, druga to jest nawiew, rozprowadzenie. Specjalnie poprosiłem panów o rozprowadzenie przy, bardziej na skosach niż w suficie, ponieważ wysokość w tym, na tym poddaszu u mnie w tym momencie wychodzi dwa sześćdziesiąt. Jeśli bym się opuścił z rurką siedemdziesiąt pięć, czyli około dziesięć centymetrów, jeszcze płyta do tego, to by się okazało, że żebym miał dwa i pół, może niecałe dwa i pół metra. A chciałbym, żeby było takie zachowane te dwa sześćdziesiąt, ewentualnie dwa i pół metra tutaj wysokości. I poprowadzone jest na skosach, ponieważ tutaj dojdzie jeszcze trzydzieści, to ogólnie będzie trzydzieści centymetrów izolacji, więc dojdzie jeszcze piętnaście. Ta rurka będzie z każdej strony zaizolowana, więc nie będzie tutaj w żaden sposób przeszkadzało. A górą by musiał prawdopodobnie opuszczać się z sufitem. Czyli w tym momencie mam dwa i pół metra.
W tym momencie mam dwa i pół metra. Tak jakbym się opuścił dziesięć, to miałbym dwa czterdzieści. O, nie dwa sześćdziesiąt, tylko dwa czterdzieści, nie, tylko dwa pięćdziesiąt jest w tym momencie do, do jętki. Dlatego, no troszeczkę nisko, prawda? Ogólnie firma, nie wiem, czy powinienem to mówić, ale no chyba mogę powiedzieć firmę, która mi robiła. Jest to firma EcoComfort. Rury, które są wykonane, są to Ventiflex Plus, które są użyte. O samych rurach to sobie możecie poczytać, ale praktycznie każde rury to jest to samo. Ogólnie zdecydowałem się na rekuperator Wasco, odzysk ciepła dziewięćdziesiąt jeden procent, jakiś bypass sto procent, nie wiem co to oznacza, głośność czterdzieści osiem decybeli, pobór mocy osiemdziesiąt cztery waty, gwarancja sześć lat, ale tylko w momencie, jeśli zamontujecie z rurami, z rurami Spiro chyba, czyli tymi najdroższymi. Ogólnie dwa lata gwarancji na rekuperator. I zobaczcie, cena, którą mi zrobili tutaj, to jest cena dziewiętnaście tysięcy sześćset netto, czyli tam wychodzi około dwudziestu jeden tysięcy brutto. Ogólnie wyceny, które miałem na te instalacje, yy, moje tutaj zrobione, yy, rekuperacji, to sięgały nawet trzydziestu pięciu tysięcy. Yy, dużo zależy od rekuperatora, natomiast myślę, że rekuperator jest bardzo dobrej firmy, bardzo dobry. Będę yy, robił, wykańczał teraz poddasze. Yy, I jak zrobię na dole kotłownię, dzwonię do nich. Wygląda to tak, że najpierw wpłacam tą zaliczkę, teraz za, za pierwszy etap to była trzy dni wcześniej zaliczka w wysokości pięć tysięcy czterysta. Przyjeżdżają, robią trzy dni po wykonaniu druga zaliczka, druga tak jakby wpłata za ten pierwszy etap. Znowu pięć tysięcy czterysta. Drugi etap już jest właśnie montowanie rekuperatora i tam zaliczka jest przed przyjazdem ekipy tam około osiem tysięcy i na sam koniec jest dopłaty około dwóch tam z kawałkiem. Także yy, myślę, że całkiem fajnie jest to zrobione. Całkiem dobra cena za instalację. Tak to wygląda u mnie. Jeśli macie jakieś pytania do a propos mojej rekuperacji, to piszcie. Jeśli wy dostaliście lepszą wycenę, albo wiem, można było zrobić samemu, ale nie znam się na tym, nie chciałem tego robić samemu. Eee, napiszcie, ile was kosztowała, czy samemu jest dużo, dużo taniej. Cześć, trzymajcie się.